Jakiś czas temu moja dziewczyna była na wyjeździe w Budapeszcie, na Węgrzech i zamiast głupkowatych pamiątek przywiozła mi całkiem niezłą baterię kraftowych węgierskich piw. Są one dość przekrojowe, bo praktycznie każde jest z innego browaru i każde, praktycznie każde jest w innym stylu. Także fajnie, myślę, że to będzie taka dobra próba, żeby zobaczyć, co tam w ogóle na Węgrzech w krafcie, w krafcie się dzieje. Piw jest dziesięć, dlatego podzielę je na jakieś tam mniejsze grupy. Powstanie z tego cyklu około czterech filmów. Dzisiaj zajmę się piwami mocno chmielonymi, czyli wariacjami I P A. Jeśli chodzi o mocno chmielone piwa, mam trzech przedstawicieli. Pierwsze piwo to jest Jam pięćdziesiąt dwa. To jest browar Mad Scientist. Drugie piwo pochodzi z browaru Cervisia Craft. Słuszna, piękna, duża butla zamykana korkiem. Jest to Red I P A Seven Sins. Aczkolwiek chyba to piwo konkretne nazywa się Lust, czyli nieczystość, ponieważ tu mamy wymienione siedem grzechów głównych, z tym, że Lust jest powiększone, więc podejrzewam, że jest to seria siedmiu różnych piw. Każde przedstawia inny grzech. Koncepcja zbliżona do browaru Amager, który też, też coś takiego w swojej ofercie posiada. Na etykiecie mamy, mamy obraz Hieronima Boscha, właśnie przedstawiający siedem grzechów głównych. No i trzecie piwo to Sotet Bunko. Nie mam pojęcia, jak to się czyta. Jest to Fekete I P A, czyli ciemne Black I P A. Fekete, jeśli dobrze pamiętam. No i, i dobrze widzę, jest to po prostu dark, czyli czy też black, czyli ciemne piwo. Browar nazywa się Golem, także kolejny browar Golem, odwołujący się do tego stwora. Jest to browar kontraktowy. Mamy browar Golem w Polsce, mamy browar Golem na Słowacji, z tym, że ten na Słowacji to jest browar restauracyjny, w Polsce kontrakt, tutaj też mamy browar kontraktowy Golem. No, więc zaczniemy od tego pierwszego piwa. Generalnie wszystkie piwa, które otrzymałem, mają całkiem dobre recenzje na RateBeerze. Akurat y, tam staraliśmy się wybrać takie piwa, żeby, żeby one naprawdę no, w, coś, coś ciekawego na temat węgierskiego craftu pokazały. Yy, więc no, można powiedzieć, że to jest czołówka węgierskiego craftu. To piwo to jest American Pale Ale. Ono jest dosyć dobrze ocenione, natomiast bardziej, wyżej ocenione jest piwo Jam sześćdziesiąt dwa chyba. W każdym razie I P A, bo to jest American Pale Ale. I P A z tego browaru, bardzo podobny, podobna etykieta, ten sam krój. Jest chyba lepiej oceniony, natomiast no, browar jakąś renomę posiada, więc sprawdźmy, sprawdźmy go. Niestety na wszystkich etykietach, prawie wszystkich, jest, yy, opisy są po węgiersku. Także no, wybaczcie, nie przekażę wam pełnych informacji, natomiast no to, co będę w stanie, to, to oczywiście powiem. To piwo ma pięć przecinek dwa procent alkoholu. W składzie mamy wodę, słód jęczmienny, chmiel i drożdże, podejrzewam. Browar pochodzi z Budapesztu. Chyba jest to browar stacjonarny. Na Ratebeerze jest opisany jako microbrewery, więc wydaje mi się, że jest to browar stacjonarny. Otwórzmy, zobaczymy, co siedzi w butelce. No, trochę się piwo podrywa, ale chyba nie będzie, nie będzie wystrzału. A w ogóle profesjonalny otwieracz z Budapesztu, tematyczny. Aczkolwiek z innej wycieczki. No, piwo się trochę poderwało, jest niestety chyba trochę przegazowane. Dobra. No, kolor ma bardzo ładny, złocisty, ładnie opalizujący. Mm, bardzo fajnie wygląda. Natomiast ta piana jest taka sobie. Jest bardzo wysoka, grubo pęcherzykowa, no taka nie, no niezbyt. Trochę, ona by mogła być na wajcenie, natomiast no na, na I P A to nie bardzo. No jakieś nuty cytrusa są, ale jest też jakiś smrodek. No nic, spróbuję na razie. No generalnie zapach nie porywa. Jest jakaś nuta yy, chmielu, ale też jest taka niezbyt przyjemna. To jest chyba taka odsłodowa. Nie wiem, czy to nie jest jakiś D M S. No ale to może wyjdzie, a może... Nie wiem, zobaczymy. Poczekamy, niech też się trochę ogrzeje, trochę utleni. Może, może dojdziemy do tego, co to jest. No wysycenie jest wysokie, trochę za bardzo. Mm. No smak jest słodowy przede wszystkim. Podwyższona kwaśność. E, tak jakby coś tu się może już zaczynało dziać, aczkolwiek piwo jest w dacie. dwudziestego dziewiątego września e, ma termin. Ja te piwa dostałem zupełnie niedawno, to, to nie dalej jak dwa tygodnie temu, więc też jak na siebie to bardzo szybko je <laughs> uruchomiłem, bo zazwyczaj mam tendencję do przeleżakowywania piw, na co się potem, przez co się potem złoszczę na siebie, dlatego teraz mówię od razu piję, póki są świeże.
No, generalnie jest słodowo. Tak nawet trochę bym powiedział lagerowo. Jakieś nuty cytrusowe, chmielowe majaczą też w smaku. Mm. Jakaś goryczka też się pojawia, także nie jest do końca źle. Natomiast no, no nie jest to ten poziom. Znaczy to jest może poziom A P A z Polski dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące trzynaście. Te początki, pierwsze browary kontraktowe. No to, to wtedy takie A P A gdzieś tam <laughs> może miało rację bytu. Natomiast no, w dzisiejszych, w dzisiejszych czasach na ten moment, no to nie, niestety to jest piwo no totalnie jakby nie odpowiadające mojemu wyobrażeniu na temat stylu A P A. Jakbym miał przyrównać, to bym powiedział, że to jest poziom żywca A P A. O, to myślę, że to jest bardzo dobre określenie, z tym, że goryczka jest trochę wyższa. Nie wiem, czy czasem teraz nie obraziłem piwowarów z Węgier, no ale no sorry, takie mam wrażenie. No, także no niestety, trochę, trochę rozczarowanie. No, trzeba powiedzieć sobie jasno, nasz rynek piwa poszedł tak bardzo już do przodu, że e, no, żeby nas zaskoczyć, to, to, to trzeba zrobić piwo naprawdę wybitne. No, a rynek węgierski bardzo fajnie się rozwija. Widzę, że tam dużo, dużo się dzieje, ale oni są chyba na etapie takim jeszcze początkowym trochę. Zostawmy to piwo. Miałem jeszcze spróbować tą wadę yy, rozpoznać. To nie jest raczej żadna wada, to jest taki po prostu słodowy, zbożowy, zbożowy aromat. Taki chlebowy, trochę ciasteczkowy, no, no zdecydowanie słodowy. Nie jest to piwo złe, tragiczne do wylania, ale nie jest to piwo, nad którym można by się rozwodzić dłużej. Także przechodzimy do następnego. Dobra, otwieramy tą bombę. No naprawdę butelka prezentuje się rewelacyjnie, aż yy, powiem wam, że jak na styl to trochę jest to przesada, jest to trochę przerost formy nad treścią. Znaczy w ogóle spostrzeżenie moje, jak dostałem te, te dziesięć butelek, to muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o opakowania, o design etykiet, yy, butelki, kształty butelek, no to Węgry są naprawdę tutaj, no może nie przed Polską, ale tak nie mają się czego wstydzić. To zobaczycie w następnych filmach, bo mam tu jeszcze parę innych ciekawych przykładów. Natomiast jednym właśnie z, z ciekawszych opakowań jest ta butelka korkowana. No naprawdę w takiej butelce to mógłby być jakiś kwas, jakiś ris, jakiś barley wine leżakowany w beczce. Natomiast tu mamy zwykłe Red I P A. No piwo tak naprawdę codzienne, można powiedzieć. Piwo barowe. Mamy tutaj tak, pojemność zero przecinek siedemdziesiąt pięć. I teraz jakieś informacje na temat piwa. Wszystko jest niestety po węgiersku.
Nic tu nie znajdę. Żadnych, nie widzę żadnych amerykańskich, angielskich słów. Nawet nazwy chmielów nie ma. Alkohol pięć procent. Red I P A i alkohol pięć procent. Tyle mogę wam powiedzieć. Na RateBeerze też tam sprawdzałem opis, jak, jakiegoś wielkiego opisu nie ma. W ogóle na RateBeerze piwo, piwo Lust e, widnieje jako I P A, e, także zupełnie też tutaj nie, nie jest to zgodne. Nie wiem, czy styl piwa się zmienił, czy co. W każdym razie e, no, nie znalazłem jakichś wielkich, e, jakichś, jakichś dokładnych informacji. Mam nadzieję, że nie wyleci. Piwa jest w tej butelce nalane dotąd, tak gdzieś, także cała szyjka jest pusta. Może nie wyleci. Też piwo jest dosyć dobrze schłodzone. Tu na korku jakieś takie, widzę, pleśnie, pleśnie, tudzież jakieś od wilgoci rzeczy. Ale to z zewnątrz. Kurde, znowu jest korek, który jest wsadzony na chama. Tak samo miałem z tym. W ogóle jaki długi jest ten korek. No masakrycznie, nie wyjmę go. Muszę wziąć korkociąg. Tak samo miałem z Lost Abbey ostatnio. Nie uda się, bo za gruby jest. Bez sensu. Jeszcze inaczej musimy zrobić. Od razu wam przy okazji zrobię instruktaż, jak otworzyć piwo, e, kiedy korek za cholerę nie chce wyjść. Można wspomóc je od razu korkociągiem, ale czasami ta główka jest za szeroka. Trzeba ją po prostu ciachnąć. I mamy teraz otwieranie jak wino. Więc korkociąg. Ten korek jest tak zbity. Cholera. Chyba za duże korki, e, za duże korki względem butelki zamówili. Ten korek jest tak zbity, że nie mogę wkręcić korkociągu do niego. Jakiś dramat. Ach. Dobra, wszedł. Na szczęście solidny korkociąg mam. Jest szansa, że się uda. Poszło, dobra. I nawet nie wylatuje. No, no korek, korek gruby, solidny, ale ładny, bo jest, jest brandowany. Craft beer, logo browaru, Bors Craft. Bors Craft. Na zdjęciu może będzie widać. Dobra. Operacja zakończona sukcesem, możemy spróbować.
No, Red I P A to to raczej nie jest. Kolor taki ciemno-pomarańczowy. No, piwo ładnie opalizujące, fajnie wygląda. Piana o wiele lepsza niż w tym pierwszym, drobno-pęcherzykowa, średnio pęcherzykowa, ale taka bardziej jednolita, bardziej puszysta. No, wygląda fajnie. No, Red I P A nie, ale I P A jak najbardziej. No i tu mamy znowu takie podejście a la Craft dwa tysiące jedenaście. <laughs> E, czyli, no ale dobra, umówmy się, jeżeli to ma być Red I P A, no to, a wyszło I P A, no ale to I P A pójdzie raczej w stronę East Coast, bardziej w stronę klasyki. Więc jakby skojarzenia z rokiem dwa tysiące jedenastym i atakiem chmielu są e, zasadne. Aromat chmielowy, ale z nutą taką bardzo biszkoptową, taką tostową, ewidentnie słodowe, chlebowe aromaty. No, karmelowe też jak najbardziej. Takie nawet tofi, taka, taka krówka trochę wchodzi, taki bardzo słodki aromat. Jakiś tam zapach cytrusowy, chmielowy, no coś, coś tam majaczy, ale znowu jest to pod y, płaszczem słodowości. Znowu jest trochę kwaskowo. Znowu mocno słodowo, melanoidynowo, takie właśnie mm, biszkopty bardzo wyraźne. Wręcz herbatniki. E, goryczka jest zaznaczona, taka herbaciana, e, trochę cytrusowa. No, goryczka jest tutaj solidna, już czuję. No, w porządku piwo, technicznie nie można się do niego przyczepić. Natomiast znowu, bardziej, bardziej tutaj grę y, y, pełnią rolę y, aspekty słodowe. Gdzieś ta chmielowość sobie jest z boku. Y, finisz jest taki mocno goryczkowy, taki wręcz no, cierpki, taninowy, herbaciany, y, ściągający. No, nie jest to do końca zaletą, ale przynajmniej ta chmielowość tutaj jest zaznaczona. No taka, taka herba, herbaciany, herbata z cytryną plus herbatniki, no takie połączenie. No nie jest źle. Nie jest źle. O tych herbatnikach z herbatą i cytryną wspominałem przy degustacji Ballast Point, właśnie tego East Coast I P A. I, i to jest jakby taki Takie zbieżne wrażenie. Natomiast no tam to było wszystko bardzo delikatne, gładkie, fajne, fajnie zbalansowane. Natomiast tu jest to takie siermiężne. Ta, ta, ten finish jest męczący, już, już mnie zaczyna ściągać, drapie. Bardzo jest taki, naprawdę jest mocno taninowy, taki herbaciany. Widać, że sypnęli tutaj bardzo dużo chmielu. Yy, no i chyba albo za długo, albo za dużo. Na aromat się to nie przekłada, natomiast na gorycz, na, na, na właśnie taką nieprzyjemną taninę się, się przekłada bardzo. No cóż, znowu piwo do wypicia, jak najbardziej, ale nie na poziom no, moich oczekiwań obecnych. Także no, jesteśmy trochę, jestem trochę rozpieszczony przez polski craft. No i też oczywiście zagraniczne, jakieś tam amerykańskie, tudzież brytyjskie I P A. Piwo do dopicia, natomiast bez, bez fajerwerków ponownie. I ostatnie dzisiaj piwo Sotet Bunko Fekete I P A, sześć i pół procent alkoholu, browar Golem. I znowu mamy wszystko po węgiersku. A oprócz nazw, nazw chmieli, przynajmniej mamy tutaj nazwy w składzie wymienione. Czyli mamy słód Pale Ale, Carahell, Caramunich, Carafa Special. Chmiele. Chmiele to są po węgiersku komlo. To też dobrze zapamiętać. Citra, Simcoe, Magnum, Cascade. Sore Leszto to będą drożdże. Wiz to jest woda. A słody to jest arpa malata. Podejrzewam, że arpa to jest jęczmień, a malata to są, to jest słód. Bardzo tutaj mocny drożdżowy osad, także postaram się nalać delikatnie, żeby tego nie wlać do środka. To piwo otworzyło się najspokojniej, więc rokuje dobrze, że nie będzie przegazowane. Tu już wleję całe od razu, ponieważ muszę tak nalać jak... O, nie wiem, pieni się też mocno. Muszę tak nalać jak piwo domowe, żeby ten osad zostawić, bo nie chcemy go. Taki osad drożdżowy wlany do piwa on mi gdzieś tu zniknął. Chyba go trochę wlałem. Osad drożdżowy wlany do piwa powoduje, do I P A szczególnie, powoduje taką właśnie bardzo nieprzyjemną gorycz, cierpkość, no i drożdżowe posmaki. Piwo jest, no nie jest zupełnie czarne, jest takie ciemnobordowe, ciemnorubinowe, mocno opalizujące. Piana dość wysoka się utworzyła, już na szczęście opadła, teraz jest odpowiednia, średnio pęcherzykowa, no ale taka zbyt burzliwa jak na, jak na I P A. Jakby to piwo miało pół litra, nie dałbym rady zmieścić w tym szkle w całości.
No, zobaczmy aromat. To jest najważniejsze w Black I P A. No, nie jest, nie jest rewelacyjnie. Nuty chmielowe są, jakieś nuty czekoladowe, kawowe, lekko palone też są, ale jest też taka nuta kwaskowa, taka trochę jakby octowa. No nawet nie octowa, jak no taka serowa. Kwas izowalerianowy to jest bardzo typowy właśnie zapach. No, jest on tutaj, jest on tutaj wyczuwalny. Także ta chmielowość trochę została już, no albo chmiel był niezbyt świeży, albo to piwo już nie jest zbyt świeże. Termin przydatności ma do dwudziestego drugiego marca dwa tysiące osiemnastego roku, czyli prawie rok jeszcze. Więc wychodzę z założenia, że ono jest bardzo świeże. No ale niestety, no jest to bardzo wyraźne. Jest aromat chmielowy, jest taki aromat słodki, gdzieś też taki trochę truskawkowy, to jakieś może estry, może chmiel. Natomiast no, ten aromat taki serowy jest wyraźny i, i on bardzo przeszkadza. No w smaku jest bardzo nijako. Jest tak trochę, jest też mocna paloność, trochę chmielowości, gorycz się zaczyna pojawiać taka solidna. Znowu jest taka cierpka, znowu się robi taka herbaciana, trochę gryząca. No to jest taki poziom średnio zaawansowanego piwa domowego, może nawet początkującego piwowara domowego, ewentualnie początkującego browaru kraftowego albo browaru kontraktowego. No, tak jak mówię, wszystkie te trzy piwa są do wypicia, nie są jakieś bardzo mocno zepsute, jakieś mocno wadliwe. Natomiast one są strasznie kanciaste, one są tak toporne, że naprawdę my się takimi piwami zachwycaliśmy w dwa tysiące jedenastym, dwunastym roku. To były pierwsze piwa polskiego craftu i podejrzewam, że wtedy po prostu każde piwo, które było inne, robiło na nas wielkie wrażenie. Jest tendencja, żeby dowalić na goryczkę. U nas już to odchodzi. Tutaj jest, już dawno właśnie nie zaznałem takiej, takiej goryczy, a tutaj zaznałem tego wrażenia we wszystkich trzech piwach. Może w tym pierwszym najmniej. Ale u nas już się odchodzi od tego walenia chmielu na, w opór na goryczkę. Raczej się chmieli obficie bardziej w późniejszych fazach, gdzie ta gorycz też przechodzi, ale ona jest taka gładsza, delikatniejsza. Tu jest po prostu w opór. Yy, ale nawet to nie jest taka czysta chmielowa goryczka, jak właśnie taka garbnikowa.
To jest dowód ewidentny na to, że e, no, znaczy dowód, tak mi się, tak mi się przynajmniej wydaje, że to są, to są piwowarzy, którzy z piwowarstwa domowego dopiero przechodzą na, na sprzęt profesjonalny, większy, gdzie to chmielenie się zupełnie inaczej rozkłada niż w domu. Być może to jest powód tego, że te receptury przełożone z domu na dużą warzelnię, no, są takie efekty, jakie, jakie są. No cóż, fajnie, że się na Węgrzech dzieje, że połknęli bakcyla craftu, że robią bądź co bądź ciekawe piwa, przynajmniej próbują. Na razie, no, na razie nie jest to może zbyt pozytywny wydźwięk. Ten odcinek nie za bardzo zachęci Was pewnie do próbowania węgierskiego craftu. Natomiast możecie być spokojni, że jadąc na Węgry będziecie mieli co spróbować i, i, i co wypić. Myślę, że piwa, które pojawią się w następnych odcinkach, będą dużo lepsze, bo no będą to już takie większe, grubsze kalibry. Będzie odcinek o ciemnych piwach, o stoutach, porterach. Będzie odcinek o risach. No, risów mam trzy, ale mam też jeszcze barley wine. Także jakoś to podzielę, żeby były jeszcze mniej więcej trzy odcinki i myślę, że te następne piwa będą, będą lepsze. Chociażby z tego względu, że no po prostu piwa ciemne zazwyczaj wychodzą lepiej. I risy, i stouty, portery. Także no myślę, że myślę, że jeszcze ten craft węgierski mnie, mnie zaskoczy. Póki co no jestem lekko rozczarowany. Aczkolwiek i tak pozytywnie podchodzę do tego, że craft na Węgrzech się rozwija. Jeszcze niedawno no w zasadzie tak jak u nas, tam nie było po prostu niczego. A teraz już jest fajnie. Także nie ma co się załamywać. Te piwa sobie w spokoju dopiję. Tak jak mówię, one nie są jakieś, żeby, żeby tu się nad nimi pastwić, czy żeby je wylewać. One są po prostu bardzo przeciętne. Ale jak, na, jak najbardziej do wypicia. Także e, no, zobaczymy, co będzie w kolejnych e, degustacjach. Tymczasem dzięki, do zobaczenia. I tutaj są te grzechy wymienione, przy czym grzech lust, czyli e, czyli kurwa, jak to się nazywało? Aż kurwa. No nie wyjmę skurwysyna, no.